Dzisiejszy turniej jest zorganizowany po raz pierwszy dla typowych amatorów. Zawodnicy w większości nie grają w żadnych ligach w P Z H L-u. Są to typowi amatorzy. W przypadku grupy z Oleśnicy są to rodzice innych hokeistów. W dniu dzisiejszym występują za, e, zawodnicy z grup z Wrocławia, czyli W T H Wrocław, Go, e, Tygrysy Gostyń, Jerzmanka Zgorzelec, Cebularze Kalisz. Mecz rozgrywa się e, parowo, każdy z każdym. Wygrani dostaną małe gadżety, które są pozyskane od różnych sponsorów. Mecz rozgrywa się w duchu fair play, nie gramy ciałem. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się tak samo zorganizować taki turniej, gdzie zapraszamy wszystkich widzów, żeby przyszli, pokibicowali, a może się spodoba i ktoś będzie chciał nam, do nas serdecznie dołączyć.